Będę mówiła o lekach immunomodulujących w leczeniu nowotworów układu krwiotwórczego. One nazwane zostały nowotworami hematologicznymi, ale myślę, że szczęśliwsza nazwa to by była nazwa nowotwory układu krwiotwórczego i chłonnego. Zresztą układ chłonny wywodzi się też ze wspólnej komórki macierzystej. Te leki immunomodulujące są nową grupą leków już, które są stosowane doustne, więc i wygodne do stosowania przez pacjenta. Co do dostępności to różnie bywa. Te leki to talidomid, już stary lek, lenalidomid i pomalidomid. Właściwie wszystko zaczęło się od talidomidu, który w ogóle został stworzony nie po to, żeby leczyć nowotwory, ale to był lek stosowany jako lek uspokajający, działał przeciwświądowo i tam ponad 50 lat temu stosowany właśnie był w tym celu. Brało go sporo kobiet w ciąży, które miało jakieś też przeciwwymiotnie on trochę działał i wtedy była taka wielka afera, to szczególnie wtedy jeszcze w RFN-ie urodziło się sporo dzieci z wadami kończyn, bez kończyn i to się okazało, że było spowodowane talidomidem. I wtedy oczywiście ten talidomid został wycofany z rynku, ale ponieważ wyprodukowano go naprawdę dużo, to żeby tak nie zmarnować całej tej produkcji, podano go chorym na trąd, ponieważ chorzy na trąd mają duży świąd skóry. I ku zaskoczeniu wszystkich okazało się, że u bardzo wielu osób chorych na trąd, którzy przyjmowali ten lek jako lek przeciwświądowy, zmiany na skórze zaczęły się cofać. I wtedy zaczęły się badania nad wpływem talidomidu, no chyba na układ odpornościowy właśnie i stąd mamy dzisiaj ten lek, który już ma utrwalone znaczenie w leczeniu właśnie chorób układu krwiotwórczego, chorób nowotworowych i potem jego pochodne powstały lenalidomid, wreszcie pomalidomid. Także te leki immunomodulujące mają zastosowanie w leczeniu takich chorób jak szpiczak plazmocytowy, inne chłoniaki nieziarnicze czy zespoły mielodysplastyczne, które należą już do innej grupy chorób nowotworowych. Ja tu pokażę Państwu parę obrazków, może one są ładne w stosunku do pana doktora, który pokazywał takie okropne <laughs> zmiany na skórze. To te nasze komórki to są naprawdę Bardzo ładne komóreczki, które na przykład widzimy w szpiku, to jest w przewlekłej białaczce limfocytowej, czy to w chłoniaku płaszcza, bo on się rozwija w tak zwanej strefie płaszcza, jest dosyć złośliwy, ale komórki całkiem eleganckie. Natomiast jaki jest mechanizm działania tych leków immunomodulujących? Otóż one nie działają na przykład wybiórczo na jakiś antygen na powierzchni komórki czy na drogę w samej komórce nowotworowej. One działają na układ odpornościowy poprzez pewną stymulację tego układu odpornościowego, ale wywierają także jeszcze inne działanie poza układem odpornościowym. Przede wszystkim wydaje się, że wpływają na mikrośrodowisko nowotworu, bo żeby komórki nowotworowe sobie rosły, to muszą być prawidłowo odżywiane, dostarczane muszą być im wobec tego czynniki odżywcze, czynniki wzrostu i te leki immunomodulujące wpływają na mikrośrodowisko, na przykład na szpik kostny, obniżają wytwarzanie pewnych cytokin, a w innych wręcz odwrotnie. Dochodzi do wzrostu wytwarzania takich cytokin jak interleukina druga czy interferon gamma, które tu już były wymieniane, że one nawet na przykład jak interleukina druga były stosowane w leczeniu pewnych nowotworów. To zwiększenie wytwarzania interferonu gamma i interleukiny drugiej spowodowane jest kostymulacją komórek T i B, a zwiększenie wytwarzania interleukiny drugiej wpływa, ja nie mówię już o bardzo szczegółowych mechanizmach, na odpowiedź komórek NK, takich naturalnych zabójców, które wywierają bezpośrednie działanie antyproliferacyjne na komórki nowotworowe. Ale okazuje się, że te leki wywierają także jeszcze inne działanie. Hamują neoangiogenezę. To jest wytwarzanie nowych naczyń krwionośnych w obrębie samego guza, czy tak jak w przypadku chorób nowotworowych układu krwiotwórczego, na przykład w obrębie szpiku, bo im wydaje się tak, im więcej tych naczyń, tym lepsze jest odżywienie nowotworu i tym większy jest wzrost guza. Tak więc są w ogóle takie leki też działające antyangiogennie i tutaj hamowanie tej neoangiogenezy jest również powodowane przez te leki, które wymieniłam. A to, co ciekawe, to okazało się, że lenalidomid i pomalidomid hamują resorpcję kości. A w przypadku takiej choroby jak szpiczak plazmocytowy, między innymi dochodzi do resorpcji kości i ci ludzie mają takie Zmiany osteolityczne, osteoporozę, to może prowadzić do licznych złamań. I okazuje się, że jeszcze dodatkowo te leki wpływają na tak zwaną chorobę kostną w tym czasie, ale niestety one wywierają działanie teratogenne, wszystkie trzy. Proszę Państwa, tu jest nasz może mniej ładny rysunek, to jest czaszka, ale proszę zobaczyć, to są właśnie te zmiany osteolityczne, takie dziury w czaszce, przez nas określane jako czaszka wygryziona przez mole, tak to bardzo elegancko <laughs> określamy. I takie zmiany mogą być w innych kościach, takich przede wszystkim płaskich, jak łopatki, mostek, ale także w kręgosłupie, przy nasadach kości długich, kości udowych, kości ramieniowych, czyli tutaj mielibyśmy poza bezpośrednim działaniem na komórki nowotworowe także działanie na same hamowanie tej resorpcji kości. Ponieważ te leki bardzo duże mają zastosowanie w leczeniu szpiczaka plazmocytowego, to ja powiem, co to jest ten szpiczak. To jest choroba nowotworowa komórek efektorowych odporności humoralnej, czyli plazmocytów. Tutaj mówiliśmy bardzo dużo o tym, jaką rolę pozytywną odgrywa układ odpornościowy, ale on niestety może także, komórki tego układu mogą, tak jak i wszystkie inne komórki naszego ustroju, ulec rozrostowi nowotworowemu. I częścią w ogóle objawów poza samymi objawami nowotworu zwykle bywają zaburzenia odporności, bo te komórki nie dojrzewają. I tak jak na przykład w szpiczaku nowotworowym, w szpiczaku plazmocytowym jest naciek w szpiku, to te komórki wytwarzają przeciwciało, bo po to są w ogóle, taka jest ich rola, ale tutaj to jest jakieś jednorodne przeciwciało, nawet zwykle nie wiemy, jakie ono ma znaczenie. I to białko monoklonalne, ponieważ jest wytworzone przez klon komórek, albo jest obecne we krwi, to jest właśnie zbudowane z tych dwóch łańcuchów ciężkich, dwóch lekkich, albo same łańcuchy lekkie w moczu i wtedy jest białkomocz. I czasami ci chorzy mylnie są traktowani jako pierwotna choroba nerek i trafiają do nefrologów, a dopiero nefrolodzy ich diagnozują. A ta trzecia główna zmiana właśnie dotyczy destrukcji kości. A to jest taki obrazek, naciek w szpiku plazmocytów. Bardzo dużo ich tutaj jest, to one też je nazywamy, że to są takie pawie oczka, bo mają ekscentrycznie położone jądro, też bardzo ładne komórki, ale bardzo złośliwe.
Lek pierwszy, czyli talidomid, który już od wielu lat stosujemy w leczeniu szpiczaka plazmocytowego, jest stosowany albo jako lek pierwszej linii leczenia u osób młodszych, proszę bardzo, poniżej 65-70 roku życia, więc panie, no, młodość przesuwa się, <laughs> może nie młodość, ale starość może odsuwamy, ale to nie na tym polega, tylko po prostu jeśli chorzy ci są w dobrym stanie ogólnym, nie mają ciężkich schorzeń towarzyszących, to my a priori kwalifikujemy ich do autotransplantacji komórek krwiotwórczych, ale zanim im wykonamy autotransplantację, to chcemy zmniejszyć masę guza i wtedy takim lekiem w pierwszej linii może być zastosowanie talidomidu. Zwykle lepsze efekty są, jeśli połączy się go z cytostatykiem, jakim jest cyklofosfamid, i ze sterydem, czyli deksametazonem. Zwykle dajemy 2, 4 najczęściej takie cykle leczenia. Jeśli chory uzyska remisję, co najmniej częściową, kierowany jest do autotransplantacji i potem po autotransplantacji również może mieć stosowany lek w podtrzymaniu tej remisji. Ponieważ, proszę Państwa, szpiczak plazmocytowy niestety nie jest chorobą wyleczalną. Staramy się doprowadzić do tego, żeby on stał się chorobą przewlekłą, tak jak niektóre inne choroby nowotworowe, mimo że ona istnieje, ale żeby nie dawał jakichś objawów i aby chory był jak najdłużej w formie bez objawów choroby. Wobec tego u tych chorych, którzy nie uzyskali remisji całkowitej, w sensie zniknięcia tych komórek nowotworowych, nie stwierdzamy białka monoklonalnego, wtedy oni mogą pozostać bez leczenia, ale cała reszta powinna dostać leczenie podtrzymujące i to może być talidomid w monoterapii albo z deksametazonem. Ale także chorzy starsi, którzy nie będą kwalifikowani do autotransplantacji komórek krwiotwórczych, mają wskazania do leczenia talidomidem i stosuje się ten talidomid też ze sterydem i zwykle z drugim lekiem doustnym, alkeranem. I to może też dać długą odpowiedź. Tak więc ten talidomid albo stosujemy, jak powiedziałam, monoterapii, albo w skojarzeniu, ale on również daje działania niepożądane, to jest senność, zaparcia, to co jest najgorsze, może to jest polineuropatia. Chorzy mają zaburzenia czucia, nie mogą wykonywać precyzyjnych ruchów, zaburzenia chodzenia i to może być powodem do odstawienia leku. Mogą dawać bradykardię i też to będzie powód do odstawienia leków, bo tam jest zmiana w zapisie EKG. No i działanie teratogenne, czyli na przykład kobiety w okresie rozrodczym muszą stosować środki antykoncepcyjne, mężczyźni również, aby ich partnerki nie zachodziły w tym czasie w ciążę.
Kolejny lek z tej grupy to jest lenalidomid. On jest zarejestrowany do pierwszej linii leczenia, ale w Polsce brak jest refundacji, czyli właściwie mamy odciętą tą możliwość. Natomiast stosujemy go wobec tego w szpiczaku opornym na leczenie, na przykład talidomidem, albo jeśli była remisja i potem jest nawrót, to też możemy stosować lenalidomid. Czasami po talidomidzie jest nietolerancja, więc też możemy ten lek zastosować w drugiej linii. Albo jest on stosowany w monoterapii, albo w skojarzeniu z drugim takim dosyć nowym lekiem, bortezomibem. Lenalidomid działa 500 do 20 tysięcy razy silniej niż talidomid. Najlepsze chyba efekty opisano przy stosowaniu lenalidomidu z bortezomibem i deksametazonem, to jest właściwie 100% odpowiedzi. Po roku 95% chorych w ciągu roku nie miało progresji. I niektórzy na świecie, na przykład w Stanach, zaczynają leczenie w ogóle w pierwszej linii lenalidomid plus bortezomib plus deksametazon i tam przeżycia chorych na szpiczaka są dużo dłuższe niż w Polsce, chociaż w Polsce też się to wydłużyło. Natomiast działanie niepożądane to przede wszystkim mielotoksyczność, uszkodzenie szpiku i w konsekwencji anemia, trombopenia, granulopenia. No wtedy się albo wydłuża, odstawia na pewien czas lek, albo zmniejsza dawkę. Natomiast on nie wywiera działania neurotoksycznego, czyli chorzy, którzy byli leczeni talidomidem i mieli te ciężkie powikłania neurologiczne, można tam talidomid odstawić i podać lenalidomid. I wreszcie najnowszy lek z tej grupy, pomalidomid, który ma rejestrację, bo chyba jesienią ubiegłego roku został zarejestrowany w Unii Europejskiej, a więc jest także i w Polsce, ale on jest nierefundowany. Jest zarejestrowany do leczenia szpiczaka opornego i nawrotowego, na przykład przy oporności na lenalidomid i bortezomib. I tutaj mimo tej oporności na te wyżej wymienione leki może dać dobre efekty. Wydłuża czas wolny od choroby i wydłuża przeżycie całkowite. Proszę Państwa, przed wprowadzeniem tych leków przeżycie chorych na szpiczaka mediana wynosiła około 3,5-4 lata. Dzisiaj się wydłużyła do 6-7 lat. Tu jeszcze należy powiedzieć, że wykonujemy u tych młodszych chorych autotransplantację, ale te leki, o których mówię, wspomagają to leczenie i to wydłużenie jest bardzo widoczne. Oczywiście są tacy chorzy, którzy w ogóle są oporni na leczenie, mają pewne zmiany cytogenetyczne, które od razu a priori mówią, że oni nie odpowiedzą na takie leczenie i mogą żyć nawet poniżej roku, ale są też tacy chorzy, którzy żyją powyżej 10 lat, a to jest mediana przeżycia, czyli tutaj jest istotny postęp. I jeszcze inne zastosowanie jednego z tych leków Lenalidomidu w zespołach mielodysplastycznych. Zespoły mielodysplastyczne są chorobami klonalnymi, nowotworowymi macierzystych komórek układu krwiotwórczego. Takie, kiedyś je nazywano stanami przedbiałaczkowymi, ponieważ one bardzo często transformują w ostrą białaczkę szpikową. Zwykle szpik jest pobudzony, ale komórki ulegają naturalnej śmierci w szpiku i we krwi obwodowej w ponad 90% stwierdza się ciężką anemię, na przykład taką, że jest uzależnienie od przetoczeń koncentratu krwinek czerwonych, może być granulopenia i trombocytopenia. Ten lenalidomid, to jest inaczej Revlimid, jest zarejestrowany w Unii do leczenia pacjentów z anemią zależną od przetoczeń w przebiegu zespołów mielodysplastycznych o niskim lub pośrednim ryzyku, związanych z nieprawidłowością cytogenetyczną w postaci izolowanej delecji 5q, jeżeli inne sposoby leczenia są niewystarczające lub niewłaściwe, a tą metodą to jest właściwie tylko podanie rekombinowanej erytropoetyny albo darbepoetyny alfa, której w Polsce jak na razie też nie możemy stosować, ale prawdopodobnie od maja wreszcie będziemy mogli legalnie stosować, ale w zespole 5q- odpowiedź jest marna, także na całym świecie od razu zwykle stosuje się w tym zespole lenalidomid. Tutaj widać taki bardzo nieprawidłowy erytroblast, a to są też komórki nowotworowe blastyczne w tym zespole mielodysplastycznym. Taki zespół z delecją 5q stwierdza się na świecie do 10-20% chorych, w Polsce u 18%, ale często z innymi zmianami. Natomiast jako zmiana izolowana w Polsce u 4,5%, czyli to jest naprawdę niewielka liczba tych chorych. Natomiast w tej chorobie, oprócz tego, że lenalidomid wpływa na wytwarzanie cytokin, kostymulację limfocytów T i H i NK, to również stymuluje erytropoezę, proszę Państwa, co jest bardzo korzystne. Wywiera istotny wpływ na mikrośrodowisko szpiku, zmienia tak profil komórek CD34, wywiera efekt przeciwzapalny, też hamuje angiogenezę i działa bezpośrednio zabójczo na komórki z delecją 5q-, a nie działa na komórki zdrowe. Taki jest to bardzo sprytny mechanizm działania. Natomiast proszę zobaczyć, wzrost stężenia hemoglobiny jest szybki, już po miesiącu leczenia, po paru miesiącach zwykle się stabilizuje i to dosyć dotyczy ponad 60% Procent chorych dochodzi też do zmian cytogenetycznych, remisji całkowitej albo częściowej. To oczywiście, jeśli chorzy stawią się niezależnie od przetoczenia albo mają dużo rzadziej przetoczenia, poprawia im jakość życia. Udowodniono, że lenalidomid wydłuża czas przeżycia u chorych na zespół 5q-, u tych, którzy się stali niezależnie od przetoczeń i mają jeszcze odpowiedź cytogenetyczną. Znowu w Polsce w tym roku nie możemy stosować tego leku. Jeśli ktoś zachorował w zeszłym roku na 5q-, może być leczony, a w tym roku nie. Dlatego, że jest taki przepis, że jeśli lek został zarejestrowany chyba po 2012 roku, to nie można go w Polsce stosować. I to jest lek stary dosyć, w szpiczaku możemy go swobodnie stosować, a do leczenia zespołu 5q- w Europie został zarejestrowany w ubiegłym roku. Czyli przedtem żeśmy korzystali jakby z przepisu ogólnego, bo był zarejestrowany wiele lat temu. A już w tym roku z tego nie możemy skorzystać i ci chorzy nowi nie mogą. Mimo że poprawa morfologii jest znakomita. Także mogę tylko powiedzieć tak, że te leki immunomodulujące naprawdę stanowią istotny postęp w leczeniu tych nowotworów hematologicznych, wydłużają czas przeżycia na zespół mielodysplastyczny 5q- i u chorych na szpiczaka plazmocytowego, także w innych chłoniakach, ale ja już nie będę się nad tym rozwodzić. Także lenalidomid może działać i w innych zespołach mielodysplastycznych, chociaż może w mniejszym odsetku. Także jest to na pewno ogromny postęp. Część możemy z tego korzystać, ale część chorych ma odciętą możliwość takiego leczenia. Dziękuję bardzo.